Wyświetlacz Command Center i nowy odbiornik StarFire 7000 stanowią podstawę do wykorzystania możliwości rolnictwa precyzyjnego zapewnianych przez system AutoTrac. Nowy odbiornik StarFire 7000 osiąga pełną dokładność sygnału jeszcze szybciej niż jego poprzednicy. Jest fabrycznie skalibrowany oraz ma zabezpieczenia przed kradzieżą. Połącz się z John Deere Operations Center na stronie operationscenter.deere.com, aby uzyskać możliwość starannego zaplanowania prac w biurze. Na przykład funkcja 1-Click-Go AutoSetup umożliwia bezprzewodowe wysyłanie zaplanowanych prac do dowolnej połączonej maszyny. Wystarczy tylko jedno kliknięcie, aby rozpocząć pracę w polu. AutoTrac zwiększa produktywność w polu, ograniczając koszty paliwa, nasion i środków chemicznych. Nawet w wymagających warunkach, np. przy ograniczonej widoczności, możesz zagwarantować najwyższą precyzję prac w polu. Dzięki funkcji sterowania sekcjami John Deere robisz kolejny krok w dziedzinie rolnictwa precyzyjnego. Rozwiązanie zgodne ze standardem ISOBUS automatycznie minimalizuje liczbę nakładek i omijaków podczas pracy. Dzięki Operations Center Mobile całe gospodarstwo masz zawsze w kieszeni. Łatwa w obsłudze aplikacja zapewnia dostęp do informacji o maszynach, polach i operatorach. Przeprowadzaj analizy agronomiczne, aby podejmować lepsze, oparte na faktach decyzje.